Piotr Jurkowski, kierownik kliniki w Warszawie, Dorotowska Dental Clinic. Z koncepcją profesora Slawiczka spotkałem się już w czasie studiów na uniwersytecie, w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, gdzie taką moją pierwszą mentorką była profesor Kostrzewa i to ona jakby zaszczepiła wśród studentów i we mnie właśnie taką konieczność niestandardowego podchodzenia do pacjentów, nie tylko badania czynnościowego, ale też zwracania uwagi na to, że diagnozować się powinno bardziej precyzyjnie i do tego są różne precyzyjne, precyzyjne instrumenty, jak kondylografia, cefalometria. O tym wiedziałem, ale nie miałem jakby szansy poznać dokładnie tej koncepcji. Wiedziałem, że te kursy są organizowane w Wiedniu i byłem tam też w Wiedniu na, na kilku spotkaniach, ale kiedy dowiedziałem się właśnie, że doktor Agnieszka organizuje pierwszy taki kurs w Poznaniu, to bardzo się ucieszyłem i chyba na drugą lub trzecią edycję już się właśnie zapisałem, bo była to okazja, żeby wreszcie poznać dokładnie całą koncepcję i zacząć w niej pracować. Agnieszka jest bardzo dobrym mentorem, ma łatwość nawiązywania kontaktu z innymi lekarzami, z kursantami, łatwość tłumaczenia i zaciekawienia w ogóle publiki tym, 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 co mówi, przedstawia. Ona zawsze mówi z wielką pasją. Widać, że te tematy okluzyjne są całym jej życiem i to sprawia, że też wciąga innych jakby w to, w to co robi i, i pojawia się taka naturalna chęć zgłębienia całej tej koncepcji, którą przedstawia. Jest dobrym mentorem, dlatego że widać, że to, co, o czym mówi, nie jest jej obce, tylko że na co dzień to wszystko praktykuje, ma przećwiczone wszystkie procedury i można jej w pełni zaufać. I to wszystko, czego uczy na kursie, można naprawdę zastosować w codziennym leczeniu pacjenta. Także przez to jest bardzo wiarygodnym mentorem i godnym zaufania. Agnieszka na kursach zawsze jest bardzo otwarta i stara się pomóc nam jako lekarzom w leczeniu pacjentów i ma też chęć pomocy tym pacjentom, których jej przedstawiamy. I Każdy, każdy przypadek stara się analizować bardzo dokładnie i t- takie znajduje różne aspekty diagnozowania i, i później te terapii pacjentów, na które by normalny stan lekarz nie zwrócił uwagi, uwagi w ogóle. I każdy z nas na początku był zaskoczony tą szczegółowością. A teraz y, powoli się do tego przyzwyczajamy i każdy z nas już diagnozując stara się zwracać uwagę na to wszystko, o czym mówi doktor Agnieszka. Na początku kurikulum jest potrzebne po to, żeby się nauczyć w ogóle diagnozować tą metodą, bo ta diagnostyka się opiera nie tylko na badaniu czynnościowym pacjenta, ale również na stosowaniu różnych innych technik instrumentalnych i właśnie, tak jak mówiłem, wykorzystuje się do tego kondylografię, dzięki której możliwe jest zaplanowanie pozycji terapeutycznej żuchwy, czyli jest to coś takiego nowego, czego nie ma w innych szkołach okluzji, gdzie tylko bada się pacjentów instrumentalnie w artykulatorze, szuka pierwszych kontaktów, ekwilibruje, sprowadza do dotylnej pozycji C R. Natomiast w tej koncepcji profesora Slawiczka pacjenci, żuchwę pacjenta i pozycję w stawie wyrostków kłykciowych określa się indywidualnie na podstawie kondylografii, na podstawie badania cefalometrycznego, badania czynnościowego. Łączy się wszystkie te aspekty i dzięki temu możliwe jest jakby zaplanowanie leczenia pacjentów również z wadami szkieletowymi, leczenia protetycznego tych pacjentów, no i leczenia pacjentów z różnymi zaburzeniami wewnątrzstawowymi, co jest takie właśnie unikatowe dla tej metody i nieobecne w innych metodach okluzyjnych. Kondylografia i cefalometria i planowanie pozycji terapeutycznej to, to jest takie, co bardzo mnie się podoba, że można zaplanować najbezpieczniejszą, najlepszą pozycję stawową i później utrzymać pacjenta w tej pozycji, odbudowując odpowiednio warunki zgryzowe. Jeszcze podoba mi się precyzja postępowania, że każda rzecz, którą robimy, jest sprawdzana dwukrotnie, dwiema różnymi metodami. Czyli na przykład pozycja kłykcia w stawie Z, przy, przy przejściu z pozycji referencyjnej do maksymalnego zaguzkowania mierzona jest na przykład zarówno w artykulatorze, czyli tak zwany pomiar C P M, jak również badana jest kondylograficznie. Czyli każ-, każdą rzecz potwierdza się jakby dwukrotnie. No i to jest takie wyjątkowe, że nie mamy tutaj jakby wątpliwości, że metoda, którą się posługujemy, jest dobra i że diagnoza, którą stawiamy, jest właściwa. Profesor Slawiczek właśnie mówił, że tylko dobra diagnostyka prowadzi do właściwej diagnozy, a ta właściwa diagnoza jest potrzebna, żeby wprowadzić prawidłową terapię u pacjenta. Każdy, każdy, kto widzi, jak pracujemy w tej koncepcji, natychmiast się tym zaczyna interesować. Widzi, że jest dużo sprzętu bardzo precyzyjnego, potrzebnego, tak jak artykulatory, wariatory, kondylografia, y, które są potrzebne do realizacji tej metody i to się każdemu podoba, bo każdy lekarz potrzebuje takiego bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństw-, bezpieczeństwa w pracy i, y, to bezpieczeństwo właśnie rodzi się, y, z tego, że na poparcie naszych diagnozy i później terapii, y, mamy wiele różnych badań, które przeprowadziliśmy. Jeżeli one są ze sobą spójne, to wtedy jesteśmy pewni, że nasza metoda działania jest prawidłowa. Na pewno jest to szkolenie dla osób, które już mają pewne doświadczenia protetyczne, potrafią już technicznie przeprowadzić podstawowe i zaawansowane zabiegi protetyczne, czyli, e, szlifowanie podkorony, mosty, e, implantoprotetyka, e, rejestrowanie, e, zwarcia czy wykonywanie protez całkowitych, choćby takimi klasycznymi metodami, jakie są uczone w czasie nauki takiej uniwersyteckiej. To muszą być o-, osoby, które już znają te, te, te wszystkie podstawowe, y, czynności protetyczne po to, żeby później być w stanie przeprowadzić pacjenta przez całe leczenie, żeby się już nie skupiać na tych aspektach stricte technicznych, protetycznych, jak, jak wykonać szlifowanie czy koronę tymczasową, tylko bardziej, y, skupić się na samej koncepcji leczenia i na tych dodatkowych elementach, które są tutaj dołączone, czyli, e, okluzogramy, e, szczegółowa analiza instrumentalna, badanie kondylograficzne, no i wreszcie, e, bardzo taki wyrafinowany sposób przenoszenia, e, zwarcia w pozycji terapeutycznej.
Uważam, że prezentowanie własnych przypadków jest tutaj konieczne, żeby zacząć pracować w tej metodzie, w pełni ją wykorzystywać, bo jedynie patrzenie się, jak ktoś inny pracuje, albo oglądanie jego przypadków, no, nie wystarcza do tego, żeby w pełni zrozumieć daną metodę i cokolwiek, żeby zrozumieć. Jest nawet takie amerykańskie powiedzenie: powiedz mi, a mogę zapomnieć, pokaż mi, a zapamiętam, i dopiero zaangażuj mnie, a zrozumiem. I właśnie doktor Agnieszka wszystkich angażuje w tą pracę poprzez to, że każdy uczestnik szkolenia musi przygotować chociaż jeden własny przypadek, ale wielu uczestników tego, tej edycji kursu przygotowało kilku pacjentów. Dzięki temu, obserwując, jak ktoś inny pracuje, oczywiście wyciągamy jakieś wnioski, uczymy się, dyskutujemy, wspólnie analizujemy, podpowiadamy, zastanawiamy się, jak sami byśmy leczyli tego pacjenta. Natomiast ważne jest to, że sami musimy włożyć pracę, czyli jesteśmy w to zaangażowani, musimy przygotować prezentację, przejść przez wszystkie etapy diagnostyczne i później spróbować wdrożyć całe leczenie. Dlatego, że też w wielu szkołach okluzji mówi się o tym, jak diagnozować pacjenta, jak znajdować pierwsze kontakty, jak prowadzić szynoterapię, ale później nie podaje się recepty na to, jak prowadzić całą terapię, co robić na kolejnych wizytach i jak doprowadzić pacjenta do pełnej dwudziestoośmiopunktowej rehabilitacji zwarcia. A w czasie tego szkolenia mamy okazję poznać właśnie każdy, każdy etap bardzo dokładnie. I doktor Agnieszka podaje nawet całe schematy postępowania, czyli harmonogramy przyjęć pacjenta, i to pozwala zorganizować odpowiednio pracę później w gabinecie, zaplanować to, że ponieważ jest to wielkie przedsięwzięcie, żeby przeprowadzić pełną rehabilitację zwarcia. Jest to przedsięwzięcie wielomiesięczne, trudne zarówno dla pacjenta i dla lekarza, i tego wszystkiego, jak postępować z pacjentem, jak z nim rozmawiać, jak tłumaczyć mu, dlaczego dane etapy leczenia są potrzebne. Tego wszystkiego dowiadujemy się z doświadczeń bardzo bogatych doktora Agnieszki, która sama już przeprowadziła chyba ponad sto takich leczeń w tym protokole VieSID. To, jak rozmawiać z pacjentem, to właśnie ze swoich własnych doświadczeń też dowiadujemy się, mówi, przekonuje nas, mówi, mówi o tym doktor Agnieszka i y, uczy nas tego, jak przekonywać pacjenta y, bardzo prostymi metodami. Jest to taka polisa ubezpieczeniowa dla pacjenta, zastosowanie tych wszystkich metod diagnostycznych, bo one Może nie gwarantują, bo nie ma czegoś takiego jak gwarancja na wyzdrowienie w medycynie, ale dużo, dają duże prawdopodobieństwo, że całe leczenie zosta- zakończy się pozytywnie dla pacjenta. I takimi przekonującymi argumentami jest to, że pacjent będzie mógł wreszcie dobrze gryźć, wyraźnie mówić, swobodnie oddychać, no i pięknie wyglądać, a tego chce każdy z nas. W tej metodzie jest wiele takich dodatkowych elementów, przez które trzeba przeprowadzić pacjenta, jak choćby terapia szyną stabilizacyjną bądź repozycyjną. Po tej szynie bezpośrednio nie, nie następuje odbudowa wszystkich zębów definitywna, tylko przechodzimy na korony rehabilitacyjne. Jest to też taka nowość dla wielu pacjentów, którzy często porównują sobie plany leczenia, że w tej metodzie dodatkowo muszą przez kilka miesięcy nierzadko chodzić w takich koronach dodatkowych, za które trzeba zapłacić. Jest to dodatkowy koszt dla pacjentów, ale wówczas y, można pacjentom wytłumaczyć, że jest to w zasadzie dla nich okazja i takie ubezpieczenie i okazja do tego, żeby przećwiczyć mowę. Jeżeli jakiekolwiek będą na tym etapie problemy z wymawianiem wyraźnym zgłosek, to jest okazja, żeby to wszystko poprawić. Również jeżeli są jakiekolwiek problemy ze spożywaniem posiłków, to wtedy można jeszcze to skorygować. Natomiast jeżeli zacementujemy już ostateczną pracę, to nie ma już jakby możliwości wielu korekt, a na pewno znaczących korekt, które usprawnią funkcjonowanie całego układu narządu żucia. Jeżeli jest to osoba, która chciałaby wykonywać właśnie pełną rehabilitację pacjenta i czuć się z tym pewnie i nie być ograniczonym jedynie do przyjmowania pacjentów, którzy nie mają zaburzeń żadnych mięśniowych ani stawowych, to wówczas poleciłbym mu to szkolenie jako takie najbardziej kompleksowe na rynku polskim, może i europejskim, dlatego że pozwala ze swobodą niejako podchodzić do leczenia pacjentów ze wszystkimi rodzajami zaburzeń i we wszystkich rodzajach wad, nawet szkieletowych, wad zgryzu. Największą wartością jest umiejętność prawidłowego diagnozowania pacjentów, no i takie bezpieczeństwo wynikające ze znajomości protokołów postępowania i wiedza i Coraz budujące się w czasie kursu doświadczenie, jak tych pacjentów prowadzić przez całą terapię. To pozwala na większą swobodę i większą odwagę w planowaniu leczenia kolejnych pacjentów. Uważam, że nie ma się czego bać, bo jest bardzo dobra atmosfera na kursie i jest to wyjątkowe, że prowadząca kurs tak chętnie i z takim entuzjazmem odpowiada na wszystkie pytania i, i zagłębia się we wszystkie problemy, które przynosimy. Więc nie ma się czego bać na pewno. A czy jest trudna? No na pewno wymaga dyscypliny, wymaga zaangażowania i czasu później w domu po kursie, żeby te wszystkie metody po kolei wdrażać, bo samo uczestnictwo w kursie oczywiście nie wystarczy, żeby zacząć pracować w tej metodzie. Trudne na pewno dla zwłaszcza początkujących lekarzy jest to, że trzeba zainwestować jednak w swój gabinet, żeby kupić odpowiedni sprzęt, który nie jest tani, żeby móc realizować tą metodę. Ale jeżeli ten sprzęt już jest, to też, to też nie wystarczy sama obecność sprzętu, bo trzeba się nauczyć nim pracować. I e, na pewno z tych takich technicznych rzeczy to trudna do opanowania jest kondylografia i ona wymaga po prostu przyjęcia wielu, wielu pacjentów, żeby się prawidłowo nauczyć wyznaczać e, hinge axis, czyli oś, rzeczywistą oś obrotu stawów i e, wyłapywać wszelkie błędy, które mogą się pojawić właśnie na etapie montażu i już w trakcie prowadzenia tego badania. Więc to jest taka rzecz do wyćwiczenia, ale po y, kilkudziesięciu próbach nabieramy większej swobody i zauważamy wreszcie, jakie niesie korzyści przeprowadzenie tego dodatkowego badania. Więc jak pokonamy te pierwsze trudności, później wydaje się, że jest coraz łatwiej, bo ta metoda po prostu jest przewidywalna i daje później większy spokój i pewność w pracy. Wyobrażałem sobie, że będzie to tylko e, takie spotkanie, wspólne rozwiązywanie e, testu, nic poważnego. Okazało się, że doktor Agnieszka podeszła do tego bardzo profesjonalnie, przygotowała duży test na e, prawie sto pytań. Także e, <laughs> był to poważny egzamin, dużo ciekawych pytań, które pozwoliły sobie utrwalić tą wiedzę, którą zdobyliśmy na kursie, no i podsumować te nasze dotychczas, dotychczasowe e, szkolenie. Także egzamin oceniam bardzo pozytywnie. A jak mi poszło? Dobrze, wszystkim poszło bardzo dobrze. Wszyscy byli super przygotowani. Najniższe wyniki to były w okolicy dziewięćdziesiąt procent, a najwyższe prawie sto procent. Nie było tam jakichś pytań zaskakujących, dlatego że cały czas tą wiedzę mieliśmy podawaną, powtarzaną na kolejnych modułach. Każdy uczestnik otrzymuje też od doktor Agnieszki bardzo dobrze przygotowane skrypty, w których wszystko jest wyjaśnione na zdjęciach, są ilustracje, wizualizacje każdego aspektu jakby diagnozowania i leczenia później pacjentów. Także każdy jest w stanie się dobrze przygotować z tych materiałów. Uważam, że Orident jest bardzo dobrym miejscem do nauki, e, dlatego że oprócz tego, że zdobywamy wiedzę, czyli cały ten przekaz od e, doktor Agnieszki, dodatkowo, e, dodatkową wartością jest to, że poznajemy wspaniałych ludzi, e, bardzo ambitnych specjalistów e, z całego kraju i nawiązujemy przyjaźni, zauważamy, że są to osoby podobne do nas, dlatego że się interesują właśnie tymi samymi metodami i doszli do tego samego miejsca i do tej decyzji w swoim życiu, żeby tutaj przyjechać, żeby się dalej rozwijać protetycznie, więc to są to osoby podobne do nas. A lubimy przebywać wśród właśnie takich osób, które mają te same zainteresowania, te same pasje. Więc y, dzięki temu, że ze sobą tyle czasu przebywamy, że ten kurs trwa tak długo, to samo z siebie po prostu powstają między nami przyjaźnie y, i y, te przyjaźnie myślę, że przetrwają nawet jak się już zakończy kurs, a nawet teraz w czasie kursu mamy swoją taką grupę WhatsAppową, gdzie się komunikujemy ze sobą, wymieniamy różne doświadczenia z pacjentami i możemy też na siebie liczyć, jeżeli ktoś ma problem na jakimś tam etapie w prowadzeniu pacjenta, zawsze możemy się siebie podpytać i sobie pomóc. Więc jest to dodatkowa wartość.